Tucker Carlson nie przestaje kłamać o Izraelu. W rozmowie z Piersem Morganem stwierdził, że krytyka Izraela jest niemożliwa.
On nie może krytykować Izraela.
Choć jest jednym z największych podcasterów i często krytykuje Izrael, około połowa jego treści jest wymierzona przeciw Izraelowi, Żydom lub Netanyahu. Brak samoświadomości jest spektakularny. Obejrzyjmy więc jego wideo i porozmawiajmy o tym, jak naprawdę wygląda prześladowanie chrześcijan na Bliskim Wschodzie. Ponieważ pierwsze kłamstwo pojawia się już w pierwszym zdaniu.
Jak mają się chrześcijanie w Ziemi Świętej? Czy rozwijają się, czy cierpią? W ostatnich latach stało się jasne, że w Izraelu ich liczba nie rośnie, lecz maleje, co wywołuje dużą debatę o przyczynach tego zjawiska. Ale sedno sprawy jest takie, że obecnie jest mniej chrześcijan, znacznie mniej w liczbach bezwzględnych, a zwłaszcza jako procent populacji, niż było w momencie powstania państwa w 1948 roku.
Porozmawiajmy o liczbach. Zauważyłeś coś? Tucker nie podaje żadnych ani jednej, ponieważ w momencie, gdy spojrzysz na dane, cała jego argumentacja się rozpada. W 1948 roku w Izraelu było około 35 tysięcy chrześcijan, dziś to około 190 tysięcy. To pięciokrotny wzrost. W żadnym kraju muzułmańskim na Bliskim Wschodzie, nawet w Libanie, liczba chrześcijan nie wzrosła w ten sposób. Kiedyś chrześcijanie stanowili 60% kraju, dziś to około 30%. W Syrii populacja chrześcijan załamała się, a w Iraku, gdzie 70 lat temu żyły miliony chrześcijan, dziś może pozostało około 200 tysięcy. Opowiedz nam jeszcze, jak to Izrael jest problemem. Znowu bzdura?
W Jerozolimie, jeśli to śledzisz. W internecie widzisz jeden po drugim nagrania, na których chrześcijańscy duchowni są opluwani przez religijnych ekstremistów, nie muzułmańskich, ale żydowskich ekstremistów. A to jest coś, o czym większość Amerykanów nie wiedziała, nie sądziła, że to się może wydarzyć. Zwłaszcza, że Stany Zjednoczone, najważniejszy chrześcijański kraj na świecie, finansują to.
Porozmawiajmy o opluwaniu. Tucker, mówiąc szczerze, nie kłamie w pełni. W Jerozolimie są około 3 ulice, na których dochodziło do incydentów, gdy ortodoksyjni Żydzi pluli lub udawali, że plują na chrześcijańskie zakonnice. To obrzydliwe, całkowicie to potępiam. To jest sprzeczne ze wszystkim, w co wierzę. Ale zastosujmy trochę podstawowych proporcji. Jeśli najgorszymi przykładami, od których możesz zacząć swój film, najbardziej szokującymi dowodami, jakie masz, są pojedyncze przypadki plucia, to sytuacja prawdopodobnie nie jest tym koszmarem, który próbujesz sprzedać. Zadajmy sobie kilka bardzo prostych pytań.
Ilu chrześcijan zostało zamordowanych przez ortodoksyjnych Żydów w Izraelu? Zero. Ile kościołów wysadzili ortodoksyjni Żydzi w Izraelu? Zero. W Egipcie, Syrii i zwłaszcza Iraku kościoły wysadzano, a chrześcijan masowo mordowano. Ale o tej ciszy Tucker nawet się nie zająknie. Nie wspomni też o trwającym ludobójstwie chrześcijan w Nigerii czy Sudanie. Ciekawe, jak to działa. Potem oczywiście wspomina, że Ameryka to finansuje. Nie, Ameryka nie finansuje ekstremistycznych Żydów plujących na chrześcijan. Izrael otrzymuje pomoc Stany Zjednoczone Ameryki i około 80% z niej wraca bezpośrednio do amerykańskiej gospodarki poprzez zakup amerykańskiej broni. Stany Zjednoczone Ameryki przekazują Egiptowi i Jordanii więcej pieniędzy niż Izraelowi, głównie jako wsparcie cywilne, które nie wraca do amerykańskiej gospodarki. Ale Tucker ci tego nie powie. Teraz zobacz, jak przedstawia jednego ze swoich gości.
Porozmawiamy z biznesmenem prowadzącym bank w Jordanii, wywodzącym się ze znanej chrześcijańskiej rodziny. Dla Amerykanów może być zaskoczeniem, że w Jordanii, kraju w 97% muzułmańscy chrześcijanie obecni tu od 2000 lat są licznie reprezentowani w wyższych warstwach gospodarki. To znaczy, że jest wiele chrześcijańskich rodzin, które odniosły ogromny sukces w Jordanii.
Więc jaki jest tu przekaz? Izrael prześladuje chrześcijan, ale Jordania, kraj muzułmański, jakoś pozwala chrześcijanom rozwijać się i odnosić sukcesy. Ciekawe ujęcie. Sprawdźmy, czy wytrzyma 5 minut analizy. Zacznijmy od pierwszego mówcy, anglikańskiego arcybiskupa Jerozolimy.
Widząc spadek liczby chrześcijan, zwłaszcza od 1948 i 1967 roku,
Uwielbiam ten argument. Podobno przed powstaniem Izraela chrześcijanie żyli w raju. Wszystko było wspaniałe pod rządami islamskimi, dopóki nie pojawili się Żydzi i tego nie zniszczyli. Jest tylko jeden drobny szczegół, o którym arcybiskup zapomniał wspomnieć, a właściwie trzy. Jedno pokolenie przed powstaniem Izraela pod rządami islamskimi miały miejsce trzy ludobójstwa na chrześcijanach. Ludobójstwo Ormian, ludobójstwo Asyryjczyków i ludobójstwo Greków. Prawdopodobnie nigdy o nich nie słyszałeś. To nie jest przypadek. Nie możesz za to obwiniać Żydów, więc nie pasuje to do narracji. Nie wierzysz? Sprawdź każde słowo. W 1948 roku przywódcy arabscy odrzucili kompromis, nie zgodzili się na państwo żydowskie i wybrali wojnę. Walki wybuchły w miastach i na drogach. Część zamożnych i mobilnych arabskich chrześcijan wyjechała. Określanie roku 1948 jako wydarzenia antychrześcijańskiego to oszczerstwo, nie historia. Jaki jest jego najmocniejszy przykład prześladowania chrześcijan w Izraelu? Posłuchajmy.
Pozwól, że podam Ci przykład. Wiesz, jak Grób Święty z różnych powodów przez długi czas w Wielką Sobotę, czyli podczas Świętego Ognia, jednego z najświętszych dni w kalendarzu chrześcijańskim. Tak, to noc przed Wielkanocą. Ograniczenia policji dla pielgrzymów są bezprecedensowe. Zawsze prosimy, by pozwolić pielgrzymom przyjść. Teraz w czerwcu to się dzieje co roku. Tak było też w zeszłym roku.
Rząd Izraela nie pozwala chrześcijanom świętować Wielkanocy w Jerozolimie.
Tak, uniemożliwiają chrześcijanom i pielgrzymom świętowanie Wielkanocy. Policja tłumaczy to względami bezpieczeństwa.
Największe prześladowanie chrześcijan w Izraelu to ograniczenia tłumu podczas jednej z najniebezpieczniejszych ceremonii religijnych na świecie. I trzeba mu to oddać. Arcybiskup przypadkowo mówi prawdę. Izrael ogranicza liczbę osób ze względów bezpieczeństwa. Pozwól, że wyjaśnię. Bazylika Grobu Świętego ma jedno wejście w zwykły dzień. Już wtedy trudno jest oddychać w środku. Podczas ceremonii Świętego Ognia w Wielkanoc setki ludzi są stłoczone, trzymając zapalone świece, gdy ogień jest przekazywany dalej. Jeśli coś pójdzie nie tak, setki chrześcijan mogą zginąć od ognia i uduszenia. Izrael przegrywa w obu przypadkach. Jeśli ograniczy liczbę uczestników, mówi się, że prześladuje chrześcijan. Jeśli nie ograniczy i dojdzie do tragedii, i tak zostanie obwiniony. W 2021 roku w Meron 45 Żydów zginęło zadeptanych z powodu braku bezpieczeństwa na miejscu pielgrzymkowym. Tak więc na niebezpiecznych masowych wydarzeniach obowiązują zasady. To nie jest prześladowanie, to podstawowa odpowiedzialność. Teraz nadchodzi prawdziwe oszczerstwo krwi.
Były dwa duże wybuchy. Pierwszy nastąpił niecałe 2 tygodnie po rozpoczęciu. 17 października 2003 roku spadła ogromna rakieta, wywołując kolejną kontrowersję. Izrael obwinił islamski dżihad o błędne odpalenie w Gazie, a oni twierdzili, że to izraelska rakieta. Wtedy pojawiły się dwie wersje wydarzeń. To ten typ sytuacji, które znamy.
Odpowiedź teraz.
Nie wiem. Ludzie pytają, a ja mówię, czy wyglądam na żołnierza, by wiedzieć, co się tam stało?
To odnosi się do wybuchu w szpitalu El Hali Arab. Media szybko oskarżyły Izrael, lecz później pojawiły się dowody na nieudaną rakietę islamskiego dżihadu. Nie jestem żołnierzem, mówi. Nie wiem, co naprawdę się stało, ale zacznę od obwiniania Izraela, a potem powiem, że nie wiem, co się wydarzyło. Wiesz, co się stało, to była rakieta islamskiego dżihadu. Ale nie mówisz tego, bo nie chcesz skończyć jak Rami Ayad. Kim jest Rami Ayad? Pytasz? Chrześcijanin z Gazy, właściciel sklepu z chrześcijańskimi książkami religijnymi, którego sklep wielokrotnie podpalano. Dostawał groźby od islamskich grup, aż został zamordowany.
Biskup Aki nie wspomni o tym ani o przejęciu Bazyliki Narodzenia Pańskiego w Betlejem w 2002 roku, gdy muzułmańscy terroryści wzięli 50 księży i wiernych jako zakładników. Nie wspomina o tym. Wyobraź sobie, co by było, gdyby żydowski ekstremista wtargnął z bronią do ważnego kościoła. Świat mówiłby o tym przez pokolenia, ale kiedy uzbrojeni islamiści to robią, Tucker i arcybiskup nawet o tym nie wspominają. Teraz o drugim, jeszcze ciekawszym gościu.
Byłem zaskoczony, ile wybitnych chrześcijańskich rodzin jest w Jordanii, a ty pochodzisz z jednej z najbardziej znanych. Jak wygląda życie chrześcijanina w kraju zdominowanym przez muzułmanów?
Oto niewygodna prawda. Wszędzie tam, gdzie chrześcijanie są mniejszością w społeczeństwach muzułmańskich, mają tendencję do osiągania lepszych wyników. Bardziej wykształceni i zamożni odnoszą większe sukcesy. To prawda w Hajfie, Nazarecie, Ramallah i Amanie. Tucker krytykuje Izrael i wskazuje Jordanię jako przykład lepszego traktowania chrześcijan przez muzułmanów. Rzeczywistość jest prostsza. Chrześcijanie odnoszą sukcesy w Jordanii, Izraelu, Iraku i Syrii, dopóki ich społeczności nie zostaną zniszczone przez islamistów. Mógłbym mówić dalej, ale film musi szybko trafić do sieci. Antyizraelskie treści Tuckera przyciągają dziesiątki tysięcy widzów na godzinę. Proszę cię więc o przysługę. Weź link do tego filmu i wklej go pod filmem Tuckera, niech przynajmniej część jego widzów zobaczy fakty. Jak zawsze zostawię link poniżej. Dziękuję za wsparcie. Mój kolejny film będzie o temacie, którego Tucker nie porusza, jak islam zislamizował Jezusa, więc proszę o subskrypcję. Do zobaczenia, Jala.